Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mestre i dzisiaj opowiem Wam o kolejnej ciekawie zapowiadającej się grze o nazwie Battalion 1944. Zapraszam. Twórcami tego tytułu jest niewielkie studio Bulkhead Interactive mieszczące się w Wielkiej Brytanii, które każdego dnia wokół swojego tytułu gromadzi coraz to szersze grono zainteresowanych. Niesamowity w tym wypadku jest fakt szaleńczego wręcz wzrostu popularności gry, której akcja osadzona będzie w okresie II wojny światowej. Lecz czynniki wpływające na ten obrót sprawy zdają się być nieco bardziej skomplikowane. Zacznijmy jednak od samej gry. Battalion 1944 będzie pierwszoosobową strzelanką, której akcja osadzona będzie w okresie II wojny światowej. Jak twierdzą panowie z Bulkhead Interactive, wzorowana będzie na takich tytułach jak Call of Duty 2 czy Medal of Honor, co od razu daje nam przedsmak tego, jak będzie wyglądała sama rozgrywka. Według zapewnień twórców ma być ona dynamiczna i pełna akcji. Ciekawostką będzie tu fakt, iż w grze nie będzie tak zwanego odblokowywania kolejnych poziomów oraz mocniejszych broni wraz z postępem, więc nie znajdziemy w niej specjalnych umiejętności czy magicznych sztuczek, dzięki którym zdobędziemy przewagę nad przeciwnikiem. To, co będziemy mogli zrobić, ogranicza nas jedynie do kosmetycznych dodatków do broni, takich jak na przykład możliwość wydrapywania na kolbie swojego karabinu własnego imienia lub innego napisu. Oprócz tego bronie te będą mogły być wyposażone w autentyczne dodatki i malowania zupełnie tak, jak wyglądało to w rzeczywistości.
Authenticity is at the heart of Battalion, from weapons to environments to sounds.
W materiale, który możecie aktualnie zobaczyć, twórcy opowiadają o tym, jak wzorem dla nich stały się właśnie prawdziwe metody oznaczania broni należących do żołnierzy walczących w czasie II wojny światowej.
All the way to
Często wydrapywane lub wypalane były na nich ważne daty, wydarzenia, nawet imiona dziewczyn.
being able to see similarities the way you design a level around design advantage.
Swoją drogą, bardzo ciekawi mnie, jak ten aspekt personalizacji będzie sprawdzał się w grze.
It gives players a more authentic World War II experience, which ultimately
Battalion 1944 zaoferuje nam podstawowe tryby gry, takie jak zespołowy deathmatch, przejęcie flagi czy dominacja. Ale oprócz tego twórcy przygotują dla graczy coś specjalnego, o czym poinformują nas w stosownym czasie.
not many World War II games have used not many games
Nie zabraknie również wsparcia dla klanów i plutonów.
that
Mapy wzorowane będą na autentycznych historycznych miejscach i polach bitew, a co niewątpliwie doda smaczku samej grze.
there's something very tangible about it. It sounds strange, but to take your environments to sort of the next level of authenticity. It's something players might not notice, but when you're doing something physically based rendering like we are, it really takes the whole visual fidelity of the game to the next level.
Jednak w jaki sposób gra stała się tak popularna i to w tak krótkim czasie? Wszystko zaczęło się tak naprawdę na Kickstarterze, anglojęzycznej stronie, na której przeprowadzane są zbiórki pieniędzy w celu finansowania różnorodnych projektów, w tym gier właśnie, co jakby nie było jest świetną okazją do pokazania się światu niewielkim studiom z ambitnymi celami.
We wanted to create a fair battle environment. Anti-tank servers, anti-cheat software, netcode, and correct. Battalion's maps are designed around
Wszyscy chętni mogą w ten sposób wspomóc daną produkcję, zasilając bardzo często skromny początkowy budżet twórców. To właśnie tam swój początek miała gra Battalion 1944.
One aspect missing from most modern FPS games is there's something we saw in classic shooters, such as Call of Duty 2.
Celem było uzbieranie kwoty 100 tysięcy funtów.
Early raw skill to master
Co ciekawe, kwotę twórcom udało się uzbierać już po kilku dniach i na tę chwilę dysponują oni całkiem pokaźną sumą w wysokości 236 tysięcy funtów.
they didn't rely We're stripping out unbalanced unlocks, overpowered abilities, just to try and reinstate the fun and
Wszystko więc wskazuje na to, iż już wkrótce prace nad grą ruszą pełną parą. Premiera Battalion 1944 planowana jest na 2017 rok, ale już teraz możemy rzucić okiem na kilka screenów prezentujących wygląd żołnierzy stron konfliktu, a także na kilkuminutowy gameplay prezentujący czystą rozgrywkę.
These unlocks offer no gameplay breaking advantages, but will instead offer unique visual modifications.
Tytuł zostanie wydany na takie platformy jak PlayStation 4, Xbox One oraz PC-ty. Powstaje ona na silniku Unreal Engine 4 i jak na wczesną wersję prezentacyjną tak naprawdę, już teraz wygląda obiecująco. Pomijając oczywiście dosyć drewniane animacje postaci, które można wybaczyć, biorąc pod uwagę, iż gra jest na bardzo wczesnym etapie.
To give backers opportunity for feedback, we'll be live streaming development meetings and playtests.
Jednak z tym tytułem wiąże się nieco większa ciekawostka. Jest to od kilku lat pierwszy FPS, którego akcja osadzona jest w okresie II wojny światowej, który został tak ciepło przyjęty przez społeczność graczy na całym świecie. Po tym jak tematyka ta była silnie eksploatowana jeszcze kilka lat temu po zalewie gier, których akcja toczy się we współczesności bądź w przyszłości, możemy aktualnie zaobserwować, jak zmieniają się preferencje graczy w tej kwestii. Osobiście bardzo cieszy mnie taki obrót sprawy, ponieważ mocno trzymam kciuki za powrót drugowojennego Battlefielda. Moim skromnym zdaniem Battalion 1944 jest pierwszą grą po wielu latach, która być może da początek powrotu wielkich wydawców gier do tematyki II wojny światowej. Co ciekawe, premiera takiej gry jak Red Orchestra 2, która swoją drogą jest całkiem udanym tytułem, jeszcze w 2011 roku nie cieszyła się tak dużym zainteresowaniem ze strony graczy jak właśnie Battalion 1944 teraz. Na pewno swoje trzy grosze, jeśli chodzi o popularność tego tytułu, dołożyli jakby nie było najwięksi youtuberzy, popularyzując go wśród ogromnej rzeszy graczy. Czy tytuł ten będzie tak dobry, jak opisują go twórcy? Czas pokaże. No cóż, myślę, że warto obserwować ten tytuł, jak będzie rozwijał się z biegiem czasu, a z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę i zapraszam Was do kolejnego odcinka już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.